Witamy Państwo w naszym programie. Ania, jakie jest największe innowacja w educarium tego roku?
Nasza największa innowacja dwa tysiące dwudziestego to metoda eduStacji.
Metoda edustacja. A co wkrótce jest ta metoda edustacja?
To taka forma prowadzenia lekcji, w czasie której uczniowie pracują na różnych stacjach edukacyjnych, idealnie sprawdza się jako lekcja powtórzeniowa przed sprawdzianem.
A dlaczego educarium wymyślała ta metoda?
To odpowiedź na potrzeby polskiego nauczyciela, który chciałby prowadzić lekcję w sposób ciekawy, a więc poprzez działanie, a jednocześnie być gotowy do takiej lekcji szybko i niskim kosztem dla szkoły.
A jaki ta metoda ma największe zalety dla nauczyciela?
Oprócz tego przede wszystkim zainteresujesz uczniów swoim przedmiotem. Masz gwarancję tego, że będą dobrze przygotowani do sprawdzianu. Uczniowie pracują samodzielnie, więc wtedy Ty masz czas, żeby pracować z tymi, którzy potrzebują Twojego indywidualnego wsparcia. Ponadto dla Twojej wygody te edustacje przygotowaliśmy do pięciu przedmiotów i skorelowaliśmy z podręcznikami Nowej Ery i W S I P u, czyli kończysz rozdział, wyciągasz niebieskie pudełko, rozkładasz stację i zapraszasz uczniów do aktywnej nauki.
A jakie są największe korzyści dla uczniów?
Przede wszystkim to lekcja, jakiej jeszcze nie doświadczyli. Lekcja, na której mogą sami wybierać zadania, mogą sami się sprawdzać, czy dobrze je rozwiązali, pracować z kolegą lub samemu, czyli przede wszystkim uczą się tego, co w życiu najważniejsze. Uczą się dla siebie, a nie dla ocen.
To brzmi bardzo ciekawe. A z czego się składa taką typową edustacja?
Tak, do każdego rozdziału mamy gotową edustację, która składa się z dwunastu zadań, a każde zadanie to karta pracy dla ucznia, towarzysząca pomoc dydaktyczna, na odwrocie odpowiedź, czyli element oceniania kształtującego. Wszystko ekologiczne do zapisu suchościeralnego, bez konieczności kserowania.
Ania, a gdzie nauczyciel może się dowiedzieć więcej o tej metodzie?
Więcej o metodzie na naszej stronie klasopracownia kropka p l i jak zawsze u naszych fantastycznych doradców pod telefonem.
Ania, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Państwu również. Do widzenia.
Do widzenia.